Kiedy spojrzymy, co ma napisane na nagrobku, to jest pisarz, żołnierz, obywatel. Pisarz. Bądkowski uważał siebie po prostu za pisarza. I to było dla niego ważne zarówno w sensie pracy twórczej, komunikacji z wspólnotą czytających, ale też z racji udziału w strukturach aktywności Związku Literatów Polskich, gdzie przecież sprawował funkcje kierownicze. Więc z całą pewnością twórczość literacka była dla niego niezwykle istotna. Nie wiem, czy traktował to w kategoriach psychoterapeutycznych. Raczej myślę, że traktował to w kategoriach wypowiadania siebie. Wypowiadania siebie. Zarówno w tych tekstach, które dotyczyły Pomorza czy Kaszub, przeszłości, historii, typu Odwrócona kotwica i tak dalej, jak i tego, co dotyczyło wojny. Myślę, że miał taki wewnętrzny imperatyw, żeby przekazać także w tej formie literackiej to, czym wojna była, to czym było doświadczenie wojny dla młodych ludzi. Pewną kategorią przestrogi, nie tylko, jak to dzisiaj czasami się mówi i chce się pokazywać wojnę w kategoriach heroizmu, bohaterstwa, wspaniałej przygody. Absolutnie nie. On pokazywał grozę, okrucieństwo też wojny i myślę, że chciał to, uważał, że w formie literackiej, nie tylko opowiadań, powieści, dramatów, słuchowisk radiowych, bo przecież to w bardzo różnej formule robił, żeby to przekazać i uczulić ludzi na to, że wojna jest czymś dramatycznym, jak i no, jego podróże gdzieś właśnie po świecie, kiedy pływał, to taka była formuła dzisiaj trochę zaskakująca, że się pisarz okrętował na statek i płynął w różne części świata i właściwie, no właśnie, to była ta marynistyka, która dzisiaj chyba trochę straciła na atrakcyjności, a kiedyś ten kult morza czy fascynacja morzem były o wiele silniejsze. Pytanie jest inne, czy coś zostało z tej twórczości, czy nie jest to pisarz w sensie pisarskim martwy, że się nie czyta. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że ciągle, to oczywiście nie jest coś takiego, że wielka popularność dzisiaj Bądkowskiego jako pisarza, ale ciągle są osoby, które do tej twórczości sięgają. I to ciekawe, sięgają oczywiście do tej twórczości pomorskiej, ona zresztą są nowe wydania, są tłumaczenia na kaszubskie na przykład Ale też sięgają do tej twórczości wojennej, do tej twórczości związanej właśnie z okresem walki, okupacji i również marynistyki. Więc sądzę, że mógłby Bądkowski mieć taką odrobinę zadowolenia, że również w sensie pisarskim, nie tylko publicystycznym i nie tylko publicznym, jest obecny w naszym życiu.
Niedawno znowu przeczytałem Twarzą ku przyszłości i sobie pomyślałem, że to wszystko, co tam pisał, jest bardzo ważne i to hasło jest bardzo ważne. I w Sejmiku Województwa Pomorskiego z mojej inicjatywy wydaliśmy na dwudziestolecie samorządu wojewódzkiego, co miało miejsce w 2018 roku, książkę poświęconą jemu pod nazwą Twarzą do przyszłości. Bo to z jednej strony jest tak, że tożsamość się buduje poprzez wspólne doświadczenia historyczne, wspólne elementy, które w procesie historycznym się kształtowały. Ale z drugiej strony nie jest tak, że ten ruch, to działanie nie powinno być obrócone ku przyszłości. I pamiętam, że jak miałem dokonać wyboru, co będzie na okładce tej książki, to wybrałem PKM, Pomorską Kolej Metropolitalną. Bo to jest jakby taka idea połączenia Gdańska z Pomorzem, prawda? Udrożnienia, umożliwienia szerszych kontaktów. No i mamy tego skutki dzisiaj. Dzisiaj ludzie z Kartuz, z innych miejscowości na Pomorzu mają większy dostęp do Gdańska i w bardziej komfortowych warunkach. Myślę, że to jest to dzisiejsze myślenie Bądkowskiego.
Pracował w dziennikarstwie i gdzie indziej i był od razu osobą, która w środowisku gdańskim zajęła rychło dosyć znaczące miejsce. I to uzyskał głównie dzięki twórczości literackiej. On sam chyba tu czy ówdzie mówił o tym, że była to niejako działalność niejako zastępcza w stosunku do politycznej. Ale z drugiej strony, jak się przyjrzymy, poczytamy jego książki, to w każdej z nich jest myśl polityczna. Jeśli nie pomorska, to Lecha Bądkowskiego. Obojętnie, czy to pisze o O tych swoich, te swoje tomy niemal reportaże z tych wielkich podróży morskich, czy pisze o średniowieczu pomorskim w szczególności, prawda? W końcu ta trylogia, którą zaczął, a nie udało mu się skończyć, miała być ukoronowaniem jego twórczości literackiej, a dotyczyła właśnie tych czasów, o których mówiłem, tego pierwszego dobrowolnego zjednoczenia Pomorza z Wielkopolską. I no, to było niby zastępcze, ale jednocześnie to ktoś tak może mówić i mówimy o tym, ale to była podstawowa jego twórczość właśnie w warunkach, jakie wtedy istniały, w tej rzeczywistości. Wybrał taką drogę, gdzie mógł realizować swoje marzenia, plany, myśli. Oczywiście nie w takim zakresie, jak sobie wyobrażał, ale w takim, jakim to było możliwe. W końcu był właśnie prezesem Związku Literatów Polskich w Gdańsku, był członkiem zarządu głównego w Warszawie, był PEN Klubu, był wśród marynistów polskich. Dzisiaj nie słyszymy nic o marynistach, prawda, o marynistyce. Szkoda, bo to za czasów PRL-u była dosyć istotna, bym powiedział, no, dziedzina, czy powiedzmy środowisko twórców literatury polskiej związane właśnie z morzem i Pomorzem i z obecnością Polski w świecie, prawda? Lechu w tym mocno uczestniczył. I mimo że była to, że tak powiem, niby zastępcza dziedzina twórczości czy działalności, to była to dla niego wtedy najważniejsza, bo to było też źródło jego utrzymania. On bardzo rychło został pozbawiony albo sam zrezygnował z starań o posadę. Przecież był i kierownikiem literackim teatru i w tym teatru lalek, miniatura, prawda, chyba o ile pamiętam, czy w tym dziennikarstwie, ale na bieżąco utrzymywał się z pióra. Tu, obok ówczesnej polityki państwa wobec kultury, jesteśmy na bieżąco. Dzisiaj proszę zwrócić uwagę, co się w świecie kultury dzieje, prawda? Państwo ludowe kulturę wspierało, finansowało, było największym sponsorem. Oczywiście nie odbywało się to bez pewnych zobowiązań, uwarunkowań. Cenzura o to dbała, ale w cenzurze też byli ludzie. W cenzurze też byli niejawni opozycjoniści. I niekiedy, zanim książka się ukazała, taki Lech Bądkowski walczył przez kilka lat z cenzurą, ale jak walczył, jak miało, to w końcu się ukazała. Jasne? Oczywiście z pewnymi właśnie tymi ustępstwami kompromisowymi, ale też za moich czasów nas uczono czytać Również między wierszami. To była niesamowita umiejętność i bardzo istotna rzecz, o której się na co dzień mówiono.
Wojna, jak sądzę, wojna go ukształtowała i pamiętajmy, no to kończy podchorążówkę, jest młody człowiek i u progu życia i musi dokonywać wyborów, które są niezwykle trudne, no, dramatyczne. To, co obserwuje, to, co widzi, jest straszne. I ten szlak wojenny bezpośredni, znaczy udział po prostu w walkach w Polsce, na Zachodzie, w końcu jest żołnierzem, który dostał Virtuti Militari, czyli stać go było na wielką odwagę i bohaterstwo, ale to, co charakterystyczne, on się nigdy tą bohaterszczyzną nie chwalił. W tekstach autobiograficznych pisał wręcz, że to, co zrobił pod Narwikiem, to albo zakrawało na to, że trafi pod sąd wojenny, albo że zostanie właśnie bohaterem. Został bohaterem, ale w takim jednym z wywiadów w 1981 roku on, kiedy mówił o tym, co to znaczy być przywódcą, on mówił, że przywódcą, kiedy był dowódcą w wojsku, to musisz pierwszy wstawać, ostatni kłaść się spać. Musisz ostatni jeść, ale pierwszym, który musisz zadbać o to, aby żołnierz dostał jedzenie. Że musisz pamiętać, że ci żołnierze są bardzo różni. Mówi, w mojej podkomendnymi moimi byli tacy, którzy byli świetnie wykształceni i tak dalej, ale byli też bandyci, którzy byli na bakier z prawem i musiałeś z nich stworzyć jedną drużynę, która była dla siebie odpowiedzialna i ty byłeś za nich odpowiedzialny. Z pełną świadomością, że prowadziłeś tych ludzi na śmierć. To był ogromny ciężar i on miał świadomość tego ciężaru i mówił, że wojna to nie jest zabawa, wojna to nie jest igraszka, wojna to nie jest kult bohaterszczyzny. Wojna to jest otwarcie oczu na okrucieństwo i przestroga przed tym okrucieństwem. I myślę, że jeśli dzisiaj coś by go bardzo irytowało, to właśnie ten publicznie państwowo pielęgnowany kult bohaterszczyzny w taki, powiedziałbym, naiwny czy trochę absurdalny sposób. Sam czasami się zastanawiam, jak odbierałby te wszystkie rekonstrukcje historyczne, te zabawy, tak, zabawy w wojnę. Wszyscy się bawiliśmy jako dzieciaki w wojnę, ale to jest co innego, kiedy się dzieciaki na podwórku bawią, a co innego, kiedy robisz rekonstrukcję, zwłaszcza kiedy robisz publicznie, jubileuszowo i tak dalej, i tak dalej. Co zawsze zakrawa trochę na absurd. Ci, którzy przeżyli wojnę, to zawsze mówili, moja babcia powtarzała, żeby ino nie wojna, żeby ino nie wojna. Więc wydaje mi się, że on traktował to śmiertelnie poważnie, śmiertelnie poważnie i starał się to przekazać następnym pokoleniom.
Były takie spotkania, spotykaliśmy się z nim parę osób na targu rybnym czy rybackim. On miał pracownię literacką, duży pokój zapchany książkami. I tam były pewne opowieści. No i z tych opowieści pamiętam przede wszystkim to, że kiedy był w Szkocji, to tam się w jego głowie rodziła myśl pomorska. Że tam powstawały pewne szkice. Że oczywiście była sprawa niepodległości, ale tam się kreowało jego myślenie właśnie o Pomorzu, jakby o odrębności Pomorza, o myśli pomorskiej. I ci wszyscy, którzy tak jak <clears throat> na przykład kolega Paweł Zbierski, pisali na jego temat, Paweł opublikował taką dość pokaźnych rozmiarów książkę, zawsze zaczynają właśnie od tamtego okresu, okresu wojennego w Szkocji. I myśmy tego, chodziliśmy tam z Aramem, Olkiem, Maćkiem do jego pracowni i czasami ten wątek występował w jego wspomnieniach. Ale w gruncie rzeczy był to człowiek bardzo nastawiony na to, co teraz, prawda? Na przykład był taki moment przed jego śmiercią w 1983 roku, pamiętam, go odwiedziłem w jego mieszkaniu na ulicy Długiej. Bardzo źle się czuł, był bardzo słaby, ale ożył, kiedy dowiedział się, że zacząłem tłumaczyć z angielskiego książkę Kissingera Świat restaurowany. I on widział, że widziałem w nim coś takiego, że to jest coś, czego mu brakuje w tym najtrudniejszym okresie, czyli pracy. Po prostu pracy i takiej pracy ambitnej, I takiej, która ma jakby sens, nawet nie taki bieżący, ale jakby w sensie rozwijający i ważny dla społeczności.
W tym świecie wojskowym, w świecie potem przecież on walcząc w wojnie obronnej 1939 roku, w bitwie nad Bzurą, proszę znowuż też poczytać te jego opowiadania i wspomnienia. Nasze uwielbienie dla polskich oficerów, polskich generałów, polskich polityków u niektórych osób z lat międzywojnia jest daleko, daleko odległe od rzeczywistości, prawda? Bo Leszek był właśnie krytycznym człowiekiem. Widział błędy ówczesnych dowódców, polityków itp. On to przeszedł, uciekł, nie dał się wciągnąć do niewoli i potem przedostał się na zachód, do Francji i potem do Wielkiej Brytanii, więc to nie była łatwa droga. Oj, tam wszystkiego nam chyba nawet nie zdążył powiedzieć, co on przeżył. A w tejże Wielkiej Brytanii, oprócz świata brytyjskiego, a przecież Brytyjczycy to naród lub społeczeństwo, bo narodów jest tam kilka, o czym kiedyś nie mówiliśmy, prawda? Ale społeczeństwo świata kolonialnego. Do nich przecież należała niemal najistotniejsza cząstka Azji, prawda? Do nich kiedyś Ameryka. Więc traktowanie Polaków było tam dosyć długo obcesowe. Co prawda dziewczyny szkockie czy inne rychło zauważyły różnicę in plus między chłopakami własnymi a polskimi, ale to nie zmieniało klimatu całego otoczenia.